Cześć! Oto kolejna historia, którą otrzymaliśmy w formie listu do redakcji. Mam nadzieję, że będzie dla Was interesująca i zostawicie jakiś komentarz pod tym filmem. Będziemy za to bardzo wdzięczni. Dajcie znać, co właśnie myślicie o tej historii i skąd jesteście, bo bardzo jesteśmy ciekawi, skąd nas oglądacie. No i posłuchajcie. Jakiś czas temu przeczytałam pewien post na Facebooku, który mocno zapadł mi w pamięć. Wszystko przez jeden z komentarzy, który bardzo mnie poruszył i oburzył. Autorka posta prosiła innych użytkowników o radę w sprawie swojej trzyletniej córki. Chciała odzwyczaić ją od budzenia w nocy i wołania rodziców. Swój komentarz dodało bardzo wiele osób, dzieląc się swoimi doświadczeniami i doradzając matce. W dużej mierze wspomniane rady dotyczyły przeczekania trudnego okresu, gdyż jest to taki specyficzny etap życia dziecka, który niedługo minie, jeśli tylko rodzice okażą mu niezbędne wsparcie, uwagę i troskę. Wśród tych porad nie zabrakło jednak niestety tych oburzających. Zapamiętałam szczególnie jeden, gdyż wyprowadził mnie z równowagi. Jedna z kobiet opisała w swoim komentarzu sposób, który został wykorzystany przez nią i jej męża i zadziałał już w ciągu 2 dni. Otóż wspomniane małżeństwo postanowiło potraktować swoją pociechę naprawdę okrutnie, przynajmniej moim zdaniem. Nie pomyśleli też o tym, jakie konsekwencje dla rozwoju ich dziecka mogły mieć takie kroki. Okazuje się, że ich córka również obudziła się w nocy w tym samym wieku i wołała rodziców. Czasami nawet przychodziła do ich sypialni. Dziewczynka płakała i krzyczała, by temu zaradzić. Jej rodzice postanowili po prostu zamknąć drzwi swojej sypialni na klucz. Dziecko płakało przy drzwiach sypialni rodziców przez 2 noce, a następnie przestało do nich przychodzić. Rodzice dziewczynki byli bardzo zadowoleni z tego, jak szybko i łatwo byli w stanie rozwiązać ten problem. Byłam po prostu zszokowana, kiedy przeczytałam to wszystko. Jak można traktować własne dziecko w ten sposób? Przecież takie zachowanie powinno być niedopuszczalne. Oczywiście rodzice są zmęczeni, chcą się zrelaksować i spać, ale jak można zamknąć drzwi i nie pozwolić dziecku przyjść w nocy dla siebie? Nie uspokoić go i nie pocieszyć, nie przytulić. Boję się nawet wyobrazić sobie, jak ta mała dziewczynka czuła się w czasie, gdy jej rodzice zamknęli się na klucz w nocy i jej nie wpuścili. Dziecko było bardzo samotne i przestraszone, a rodzice jej nie pomogli. Jak można spać spokojnie, gdy dziecko płacze pod drzwiami? Pamiętam, że też miałam tak trudny okres. Często bałam się spać sama w nocy, płakałam. Moi rodzice również pracowali i byli bardzo zmęczeni, zwłaszcza moja mama, bo oprócz mnie była jeszcze dwójka rodzeństwa. Ale kiedy krzyczałam do mojej mamy lub taty w nocy, zawsze przychodzili. Starali się mnie uspokoić, przytulali. Zawsze wtedy się uspokajałam i zasypiałam. Jest mi bardzo przykro z powodu tej małej dziewczynki, którą rodzice po prostu zostawili z lękami. To po prostu okrutne i nieludzkie. Może niewiele rozumiem, ale wydaje mi się, że normalni rodzice nie robią takich rzeczy.